Dziękuję bardzo. Pan poseł Andrzej Rozenek z wnioskiem formalnym. Bardzo proszę.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, no wbrew wszelkim zapewnieniom nie udało się. Nie udało się zachować powagi, nie udało się zachować szacunku dla ludzi, którzy zginęli w katastrofie. Już po tych pierwszych słowach wiemy, do czego ta debata ma doprowadzić. Ruch Palikota w czymś takim nie chce brać udziału, nie chcemy mieć nic wspólnego z tym, co się odbędzie na tej sali. Nie wolno robić na grobach ludzi polityki. W związku z tym proszę, wnioskuję o pięć minut przerwy po to, żeby ruch Palikota mógł opuścić salę.
Dziękuję bardzo. Ogłaszam pięć minut przerwy.